Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej i rzekł do niego: Pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: Dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie. Myślę, że te dzisiejsze czytania można podsumować jednym słowem: przestroga. Przestroga przed takim przeżywaniem swojej wiary, przed takim budowaniem swojej bliskości z Bogiem, który sprawia, że im jestem bliższy Bogu, tym jestem dalszy od ludzi. Tak było z faryzeuszami z tej Ewangelii, którą przed chwilką przeczytałem. Niby bliscy Bogu, niby składający wszystkie ofiary, a jednocześnie bardzo dzielący ludzi, robiący wyrzuty Jezusowi za to, że nie siedzi z nimi, tylko nie siedzi z nimi z faryzeuszami, tylko siedzi z nimi, z celnikami i grzesznikami. Można tak budować swoją wiarę. I właśnie dlatego Jezus do nich mówi: idźcie, starajcie się zrozumieć, chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. I to samo zdanie, to jest taka klamra spinająca tę liturgię słowa, to samo zdanie było w pierwszym czytaniu, gdzie Bóg w usta proroka Ozeasza wkłada słowa: miłości pragnę, nie krwawej ofiary, poznania Boga bardziej niż całopaleń. Teraz to jest coś dla nas bardzo odległego, bo nasza religia, chrześcijaństwo, w tym takim swoim rytualnym wymiarze jest zupełnie odmienna niż religia żydowska, o której opowiada Stary Testament i w której Jezus się wychował. Natomiast to zdanie miłości pragnę, nie krwawej ofiary, ono ma swój ogromny ciężar gatunkowy. Bo ten wymiar rytualny W religii Starego Testamentu to są przede wszystkim ofiary. Dla nas są to sakramenty. My się gromadzimy po to, żeby słuchać Słowa Bożego i przyjmować sakramenty. Żydzi gromadzili się po to, żeby słuchać i rozważać Słowo Boże i składać ofiary. I to się zaczęło już od Mojżesza, od nocy wyjścia z Egiptu, kiedy po to, żeby uchronić się przed aniołem śmierci, wszyscy Izraelici mieli zabić baranka i jego krwią pomazać drzwi i próg i framugi, po to, żeby ta krew uchroniła ich przed aniołem śmierci, żeby mogli przeżyć i bezpiecznie wyjść z Egiptu. I potem na pamiątkę tego baranka oni co roku mieli obowiązek składania takiej samej ofiary. I to była ich najważniejsza, najświętsza ofiara, ta przypominająca wyjście z Egiptu. Ale do tego mieli jeszcze ofiary przebłagalne, mieli ofiary dziękczynienia, mieli ofiary z pierwszych plonów ziemi, mieli ofiary biesiadne. Przy różnego rodzaju sytuacjach mieli przepisane przez Boga, Bóg to powiedział przez Mojżesza, to jest zapisane w Księdze Kapłańskiej, w Księdze Liczb, mieli składać ofiary. Te ofiary były wyrazem woli Pana Boga, były czymś, czego Bóg dla Izraelitów chce. No i właśnie i w pewnym momencie Izraelici zaczęli je w taki sposób składać, że przez Ozeasza trzeba było powiedzieć: miłości pragnę, nie krwawej ofiary. Czyli ich sposób składania tych ofiar doprowadził do tego, że Bóg powiedział: nie o to chodzi. Super, że je składacie, ale nie prowadzą was do celu. I teraz w momencie, kiedy Jezus te słowa wypowiada, to zwróćcie uwagę na to, do kogo te słowa mówi. Nie mówi tego do pierwszych, lepszych ludzi, do, że tak powiem, przeciętnych, w cudzysłowie mówiąc, Żydów, ale mówi to do kapłanów, do faryzeuszów, do uczonych w piśmie, do tych, którzy stali na straży tych ofiar, do tych, którzy mieli za zadanie uczyć Izraelitów składania tych ofiar, do tych, którzy niejednokrotnie całe swoje życie poświęcili składaniu tych ofiar. Jezus do nich mówi: starajcie się zrozumieć, co to znaczy chcę miłosierdzia, a nie ofiary. To trochę tak, jakby Jezus do nas dzisiaj mówił: nie interesują mnie sakramenty, interesuje mnie miłość. Nie chodzi o to, żebyś chodził do kościoła, ale żebyś kochał. Nie chodzi o to, żebyś się modlił, ale żebyś kochał. To jest taki ciężar gatunkowy. No bo właśnie można w taki sposób przeżywać swoje chrześcijaństwo, które sprawi, że zamiast być bliski człowiekowi, bliski Bogu i ludziom, to wydaje się, że się przybliżam do Boga, ale jednocześnie oddalam się od ludzi.
I co było błędem faryzeuszów? I o tym mamy w psalmie, tym, który śpiewaliśmy. Padły takie słowa. Gdybym był głodny, nie mówiłbym ci o tym, bo do mnie świat należy i wszystko, co go napełnia. Czy będę jadł mięso cielców albo pił krew kozłów? Składaj Bogu dziękczynną ofiarę. Spełnij swoje śluby wobec Najwyższego. Dla religii Starego Testamentu właśnie te ofiary były bardzo ważne, nakazane przez Pana Boga, ale nie dlatego, że Bóg jest głodny. Nie dlatego, że tam w niebie wysoko potrzebuje tego, żeby ktoś tutaj z ziemi dał mu mięso, czy dał mu krew, czy dał mu cokolwiek innego. To składanie ofiar przez Izraelitów było podyktowane bardzo ważną intencją. Otóż dając Panu Bogu, oni cały czas mieli się uczyć tego, że od Boga najpierw otrzymali, więc skoro od Boga otrzymali różnego rodzaju dary, to najpierw trzeba Panu Bogu podziękować. Dlatego ofiary z pierwszych płodów ziemi. Dlatego był taki przepis, że dla Pana Boga składa się to, co najpiękniejsze, to, co najczystsze. Jagnię musiało być przeznaczone na ofiarę, jagnię musiało być bez skazy. Takie doskonałe, idealne. Nie żadne z kulawą nogą, czy w jakiś sposób chore. Ponieważ od Boga dostaliśmy wolność, od Boga dostaliśmy ziemię obiecaną, od Boga dostaliśmy obietnicę, dlatego najpierw chcemy Panu Bogu podziękować. I teraz, żeby to przełożyć na nasze. W naszym przeżywaniu wiary to też nie jest tak, że my przychodząc do kościoła robimy Panu Bogu łaskę. Nie? Panie Boże, popatrz, jakim jestem wspaniałym wiernym, jestem co niedzielę na mszy świętej. Nie chodzi o to, żeby teraz odmawiając różaniec, mówić Panu Bogu: Panie Boże, ja to odmówiłem różaniec, więc Ty daj mi taką łaskę. To jest pułapka na przykład, w którą wpada wiele osób odmawiających nowennę pompejańską. Przepiękna nowenna, przez 50 kilka dni odmawia się codziennie 3 części różańca i osoby, które odprawiają tę nowennę, mówią o niezwykłości tego nabożeństwa i takim poczuciu, że przez te prawie 2 miesiące zbliżyli się do Pana Boga. Natomiast znów, to nie może być na takiej zasadzie takiego handlu. Nie? Panie Boże, odmówiłem te kilometry różańca, więc Ty teraz musisz mi dać łaskę. To jest właśnie w drugą stronę. Pan Bóg daje łaskę, dlatego ja się modlę. Pan Bóg daje łaskę, dlatego ja przychodzę na mszę świętą. Pan Bóg daje łaskę, dlatego ja Mu w modlitwie dziękuję za to, co dobrego dla mnie robi. Pan Bóg daje łaskę, nie zawsze potrafię na nią dobrze odpowiedzieć, dlatego idę się wyspowiadać.
To jest zupełnie odmienne pojęcie chrześcijaństwa. Nie ja przez swoje postawy zasługuję na coś przed Panem Bogiem, czy jestem w stanie się czymś przed Nim pochwalić, ale On mi daje w sposób niezasłużony, dlatego ja przychodzę Mu podziękować, bo mi dał. I popatrzcie, że taka postawa wdzięczności na modlitwie. Dzięki Ci, Panie Boże, za piękny dzień, dzięki Ci, Panie Boże, za piękną żonę, męża, dzięki Ci, Panie Boże, za dobrego proboszcza, dzięki Ci, Panie, nie wiem, za zdany egzamin. To jest coś, co automatycznie oducza dzielenia ludzi na dobrych i złych. Bo to nie ja swoim wysiłkiem, swoim wysiłkiem też, ale nie tylko swoim wysiłkiem mam to, co mam, ale również i może nawet w pierwszym rzędzie mam to, bo dostałem. I dlatego nie będę miał jak faryzeusze pretensji. Panie Boże, dlaczego jesteś z tymi ludźmi, a nie ze mną? Dlaczego innym bardziej błogosławisz niż mi? Dlaczego choć jestem Tobie wierny, to mi dajesz mniej niż sąsiadowi? W momencie, kiedy jest we mnie postawa wdzięczności, to ja nie mam pretensji do Pana Boga o to, że komuś innemu daje, a mi się wydaje, że nie daje, że mi nie daje. Dlatego właśnie ta wdzięczność jest tą postawą kluczową w chrześcijaństwie. Jeśli jej zabraknie, no to właśnie, może się wydawać, że do Pana Boga się zbliżam, ale w stosunku do innych ludzi bardzo łatwo wtedy pojawia się zazdrość, pojawiają się uprzedzenia, pojawia się dzielenie. I dlatego Jezus mówi, chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Chcę, byś potrafił dużo bardziej kochać, niż odmawiać kilometry różańców, czy być codziennie na mszy świętej. Bo jeśli wiara, jeśli nasze przyjmowanie sakramentów nie prowadzą mnie do bliskości z ludźmi, to coś trzeba zmienić. To jeden ze świętych to pięknie porównał do słońca i do promieni słonecznych, że jeśli Pan Bóg jest światłością, jeśli jest słońcem, a my jesteśmy promieniami, to w momencie, kiedy promienie zbliżają się do słońca, automatycznie stają się sobie bliższe. Podobnie powinno być w wierze. Im bliżej Boga jestem, tym to jest taka zależność, że tym powinienem być bliżej drugiego człowieka. Kluczem jest właśnie wdzięczność. Dlatego prośmy dla nas samych o taką łaskę, żebyśmy tak potrafili przeżywać sakramenty, przeżywać modlitwę, przeżywać pielgrzymki, czytanie Biblii, żeby to było przede wszystkim dziękczynienie Panu Bogu za to, co dobrego mi dał, żeby dzięki temu móc być bliżej innych ludzi, bo Panu Bogu na wspólnocie, na Kościele bardzo zależy.